Hej, witam się z wami w kolejnym odcinku sami wiecie jakiej serii. Nie no, tak ogólnie to z serii Minecraft jeden kropka zero. No ale to widać. O właśnie, deszcz przestał nam tutaj padać. A właśnie się martwiłem, że będą straszne lagi w tym odcinku. Ale chyba jednak ich tak dużo nie będzie. Jak widzimy, tam zombie się pali. Zaraz dostanie mała armia. Oho, jak widzimy, dostał mała armia. No tak. Jak widzimy, zrobiłem łuk i dosyć dużo strzał. Przydadzą nam się w piekle. Ale właśnie muszę sprawdzić, czy znowu nie ma na peaceful. Nie. No i dobrze. Tutaj, jak widzimy, ro-, próbowałem robić piecyk. Ale za każdym razem, kiedy podpalałem tutaj to, a nawet jak cegły tutaj wszędzie postawiłem, to się paliło, wiecie. Nie wiem, czy to wina szkła, czy drewna u góry. Ciężko mi o tym powiedzieć. Może wy wiecie, to powiecie mi tam, no wiecie, w komentarzach. Bo ja tak do końca nie wiem, od czego to zależy, czy się zapali mi domek, czy nie. Przecież tutaj są cegły, nie powinno się nic palić, no ale dobra, to ta fizyka w Minecrafcie. Ho, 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 ho. No tak, i co by jeszcze tu wziąć? Jak widzimy, zrobiłem nowego armora na tą wycieczkę. E, mushroomów nie biorę. Torcze, torcze, torcze. Mhm, torcze bym wziął. Aha, mam torcze. Ale w piekle i tak jest, y, gorąco i wiecie, ciepło i w ogóle i tak dalej. I jest jasno, rac-, raczej nie trzeba tam palić pochodni. Myślę, że wezmę węgiel, chociaż jajeczka nie wezmę na pewno, kleja też na pewno, brika nie wezmę i tego też nie wezmę. No i tego też nie wezmę, no i tak. Jak widzimy, węgla znowu mam mało, będzie trzeba trochę go wykopać. No ale dobra. W takim razie najpierw Endermanów tu żadnych nie widzę, właśnie trochę na nie polowałem. Ale wiecie, zawsze po wizycie w piekle można Endermana znaleźć, więc to nie jest znowu jakiś tam mega problem. E, właśnie idę tutaj, ponieważ, e, przyda mi się tak jeszcze jeden taki obsydian na ten enchantment table. Oho, tutaj chyba zakopałem. Wiecie co? No właśnie, tą, tą jaskinię. No proszę, piaseczku. Oho. O kurde, tu jest zombiak. Ja pierdykam, ja pierdzielę. No. Na szczęście diamentowy kilof jest dosyć mocny. Jak widzimy. O tak. Znowu, znowu was pewnie będę zanudzał, y, tym obsydianem. Ale. O tak. I jeszcze na dodatek mi się zniszczył znowu. Jak ja tego nienawidzę, to naprawdę wiecie. Ech. No cóż.
Kurczę, faktycznie y, przydałoby się zrobić... Eee, kurwa. Na moim kanale serię z jakiegoś horroru. A teraz tak. Jest do wyboru albo Amnesia The Dark Descent. No wiecie, dużo teraz się o niej mówi. W chuj jest let's play z tej gry. No naprawdę, mnóstwo ich jest. No i znowu, patrzcie, no nie. Ja tego, ja tego nie przyjmuję do wiadomości. Ja nie chcę, żeby lawa była cały czas, kurde, pod tymi obsydianami. No tak, Amnesia The Dark Descent. Albo ja bym proponował Silent Hilla dwójkę. Dwójkę, tak, bo dwójka jest najlepsza i nie ma tutaj co się sprzeczać, według mnie. Albo też y, ktoś mi zaproponował Nightmare House dwa. Za co mu dziękuję, bo nie wiedziałem o tej grze tak, że ma taki klimat i tak dalej, chociaż no tak średnio, myślę, że Silent Hill dwa jednak byłby lepszy, jeżeli chodzi o serię. No ale to wiecie. Dobra, teraz muszę na górę sobie wejść. Na jednego obsidiana tyle musiałem wykopać tych dziurek. No cóż, ładnie to molo nawet wygląda z wody, ale... Dobrze. A więc idziemy teraz do portaliku do piekła. Ponieważ chyba już jestem gotowy na adventure. Nie no. Na adventure, no wiecie, na jatkę w piekle. O kurczaczek, bym go sobie tak... Yy... Hadzia! O kurczę, na jednego hita padł. Sorki, kurczaczku. Ale chciałem go, wiecie, ten, jak to się mówi. No, na wędkę tak. Ha! Chodź, owieczko. Aha, tam jest kurczaczek. To na wędkę go mogę wziąć. Chodź. Haha, patrzcie, mamy kurczaczka na smyczy. Jakie to przyjemne. Nie no, przyjemne, nie, dla niego na pewno nie. Ha! Nie no, dobra. Nie będę go tam, wiecie, jak to się nazywa? Niepokoju. Dobra. Ciekawe, czy uda mi się złowić jakąś rybkę. Chociaż pewnie wątpię z moim szczęściem. No patrzcie. Nic. O kurde, znowu ten dźwięk, ja pierdykam. Ten spławik rusza się prawie tak samo jak ta łódka. O kurde, poszło, rybka, jest rybka. Widzicie? O Jezu. Ale ja bym coś dał w Minecrafcie, że można łowić jeszcze jakieś inne rzeczy, na przykład wiecie, jakieś pierdoły, jakieś śmiecie. A nie tylko rybki, bo chyba tylko rybki można łowić, jak y, mi się zdaje. O, tam jest ta wieża, gdzie jest ten portal, bo zapominam zawsze, gdzie mam domek od tej wieży. Oba. Tak więc czas zmierzyć się... No wiecie z kim.
Jak to się mówi? No, z... z blazami. O, dobrze. A najgorzej będzie z ghostami, wiecie? Myślę, że muszę je zabić najpierw y, łukiem, moim strzałem. Niezmiernym. O kurde, co jest? Strzeliło mi samo. Aha, no tak, bo prawy guzik to strzał. Zawsze zapominam po tym update'cie, że nie można tak normalnie strzelić z łuku, tylko trzeba na nagiąć łuk. Ech. Pigmenów nie będę bił, bo wiecie, co się potem może stać. Dobrze, teraz trzeba tu jakoś zejść. A wiecie, że to może być trochę ciężkie. No nie, no nie aż tak ciężkie. Ale zawsze może trochę kłopotu sprawić. Kurczę, coś mnie tak dzisiaj zbiera na kaszel. <coughs> No, mm, ale dobra, taka pogoda jest teraz o tej porze roku, że... Dobrze, tutaj możemy zejść, jak widzicie. O, tutaj jest Soul Sand, który mi się przyda, no nie ukrywam, że nie. Tylko że spada i nie mogę go brać nawet. A nie, wziąłem jednego. Ale jeden to mi wiecie co da. Tak, zgadliście gówno. O, dobra. O kurde, ghast, o kurde. Tak? Sam się o to prosiłeś, a masz. A masz. Ha, widzicie? Odbiłem mu tego, haha, i padł. I dobrze mu tak, i tak, nie? No dobrze, w takim razie tutaj grzybki trzeba zebrać. Nie no, nie trzeba, ale można. Tylko co ja bym tu wyrzucił? Kurczę, bo mam niepotrzebnego. A, zombie. Zombie fresh. Oho. Ej, nie mówcie, że to wziąłem znowu. No kurde, jaki ja jestem mądry. No przyznajcie, że jestem mądry. Chociaż wiem, że nie jestem. Dobra. O kurczę, fajnie ta twierdza wygląda, prawda? A właśnie, trochę cegieł z niej pozbieram, też się przydadzą. Oho, tego chlebka trzeba niestety do lawy. Żegnaj chlebie mój kochany. Ile tu pigmenów, czy oni tą twierdzę? O Boże, czy to był creeper? A nie, to był ghast, który już nie żyje i za którego dostanę expa, jak widzimy. I teraz trzeba znaleźć Blaze'a. O kurczę, tu są te muszlonki, które są zajebiście zajebiste. Które można zbierać, ja pierdykam, o kurczę, jego ja pierdykam. Tararararararara. Je można sadzić na soul sandzie. A to jest takie zajebiste, że ja pierdykam, że ja pierdykam i tak dalej. Jednak widzimy, ten odcinek może być dosyć ciekawy. Zwłaszcza kiedy e, umrę, co nie? Nie no, to już nie byłoby takie ciekawe, no przyznajcie. Nie no, pewnie dla was by było, ale ja tam wolę trzymać się zwykłego życia w Minecrafcie. Oho, teraz muszę pozbierać trochę tych klocków, ale co by tu znowu wywalić? Niech będzie, że ten gun powder, Oho. I trochę klocuszków pozbieramy. O Jezu. Dobrze. Taram pam pam pam. I'm loving it. Nie no. Ja tam do McDonalda nie chodzę tak często, chociaż bywało się i to czasami nawet częściej. O, o, trochę więcej tych grzybów jest, jak widzimy, to pozbieramy ich troszkę, bo mogą się przydać na coś, pewnie na potiony one są, ale nie dam głowy uciąć, bo wiecie, yy, ja moją głowę szanuję. O Boże, teraz trzeba iść na górę, ale widzicie, jak mi laguje troszeczkę. Znaczy nawet nie troszeczkę, tylko dużo. Teraz by trzeba Blaze'a znaleźć, ale ja go tu nie widzę, ale widzieliście go w pierwszym odcinku, prawda? Jeszcze te dźwięki ohydne i wstrętne i w ogóle, i nie wiem co powiedzieć i w ogóle. No tak. W takim razie muszę tak na górę wejść, taką wieżę zrobić i zobaczyć, gdzie są te blazy. Mhm. No nie widzę blazów. Ale... O, jest blazyk! Mój kochany blazyk. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Fuck! Jak widzimy, on wali ogniem i mam przejebane i w ogóle i tak dalej. I ja pierdykam, i w dupę jeża, i w dupę kurwa jego mać. Ja pierdykam, ja pierdykam. Chodź tu kurwa jego mać, chodź tu, bo padnę. Uff, uff, uff. Regeneruj się życie, regeneruj. Gdzie jest ten drugi Blaze? Dobrze, tutaj jest jeden, ale nie wiem, czy ja mu dam radę. Fuck, fuck this fucking motherfucking. Chodź tu, chodź tu. Nie bój się, nie bój się. Zaraz cię pokonam. E, a z Blaze'ów tak normalnie te rody lecą, czy trzeba coś im zrobić, żeby poleciały? Trzeba to przeczytać o tym, bo pewnie wiecie. Znowu będę robił coś źle. No patrzcie, nie lecą z nich te rody. Hmm. Ciekawy jestem. Może przeczytam na wiki, albo nie. Albo, o Boże, ja zaraz zginę, wiecie o tym? Fuck this motherfucking shit. Mam na easy w ogóle? Nie, ale to lepiej dam na easy, wiecie, bo ja nie chcę teraz zginąć. Bo by było ciężko, gdybym teraz zginął. No dobra. Teraz trzeba iść na lewo. Kurczę, ale lagusy tu mam teraz. Wy tego raczej... Nie no, pewnie widzicie. Gdzie te blazy są? Ja ich tu nie widzę teraz. O, jest Blaze, jest Blaze. Chodź tu, chodź tu. Padniesz, padniesz, Blaziusiu. Chodź, padniesz. No kurczę, i nie ma Blaze Roda. Widzicie, jakie mam szczęście? No cóż, tylko ja mam takie szczęście. To jest wiadome i pewne i tak dalej.
Nie, wiecie co, ja zapauzuję i przeczytam y, na wiki. Wiki, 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 wiki i tak dalej, i tak dalej. I zapauzuję, znaczy no wiecie, y, zrobię cięcie i wrócę do was za chwilkę. Znaczy wam to nie będzie widać, ale mi będzie. Na razie. No cóż, witam was po cięciu i wydaje mi się, że te blazy jednak faktycznie te blaze rody posiadają i można z nich nie lutnąć. O, jak słyszymy tutaj gdzieś jest ten slimuś piekielny. Ale gdzie to nie wiem, pewnie pod nami. Tak zazwyczaj jest. O Boże, gdzie on jest? La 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 la. No gdzieś tu na pewno jest. Ale gdzie to ja nie wiem. Kurczę, no nie wiem dlaczego mam takie lagusy dzisiaj. Ale nie jest aż tak źle. Uuu, co tam, pigmenki? No cóż, nie ma tu tych blazów. Nie wiem, czy te blazy się respią w ogóle. Jest, jest blazik, jest. Teraz trzeba rozwalić tego fenca, żeby w ogóle przejść do tego blaze'a tam. Haha, ale szybciutko się rozwala. Tararam, tam, tam. O Boże, o Boże, spierdykaj stąd, bo cię zaraz zniszczę. O Boże, spierdykaj. O Boże, o Boże, jak mam zabić tego nuba, żeby coś z niego dostać? O Boże, może normalnie, może ręką, może tak. Nie, nic z niego się nie dostaje, jednak chyba. Szkoda, bardzo szkoda, ale trudno. Gincie, kurde, jego mać. O, ja pierdykam. Dziękuję bardzo, dziękuję. Do widzenia się z państwem. Dobra. W takim razie ja idę zabić tego Blaze'a i proszę, daj mi Blaze Rod, no proszę cię. Aaaa! Jest, udało mi się. Chodź, chodź, daj Blaze Roda, proszę, proszę, proszę. No i nie dał, no i patrzcie, no i jaki Żyd. No Boże, ja już tyle Blaze'ów ubiłem. Kiedy mi Blaze Roda dacie? No patrzcie, no patrzcie, no nie. Fuck. Czemu? Czemu tak jest, że ja nigdy nie mam do tego szczęścia, ale tutaj jest jakiś Blaze. O, tutaj też jest, więc nie będzie tak źle z szukaniem ich. No gin, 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 gin. No patrzcie, no. Coś te Blaze Rody się nie sp-, nie dropują. Kurczę, a to mnie wkurza i to bardzo, i to w ogóle, i tak dalej. No cóż, może coś robię źle, chociaż no nie sądzę, żeby coś robił źle, tak, taka prawda. Oh fuck, fuck this. Giń.
Giń! Giń! No i nie ma Blaze Roda, no i patrzcie. No giń, giń, giń! Giń! Fuck, no czemu? Czemu ja? Czemu zawsze ja? Ech. Nie, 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 proszę, gaście, nie. Odpierdzieliście ode mnie w końcu? Mam nadzieję, że się odpierdzieli. No precz stąd. Ja chcę tylko Blaze Roda, nic więcej, rozumiesz? No nic więcej, no naprawdę, no fuck. Spierdykajcie ode mnie. No Blaze, jak ja cię nienawidzę. Boże, jaka tu jest masakra w ogóle. No nie, te, ja tego Blaze Roda nie znajdę. Boże, precz stąd, precz. Nie, nie, ja stąd muszę zwiewać, bo inaczej chyba, kurna, jego mać padnę. Fuck. No cóż, ten odcinek nie będzie jakiś strasznie wesoły. Jak widzicie. Trzeba tego Blaze'a wykończyć. Ha. I po, poszedł Blaze Rod. No i patrzcie, do lawy! Kurwa jego ma... No i jasne, do lawy, nie? Spoko, zawsze tak jest. Że kurwa jak już poleci, to do lawy, nie? Ja pierdolę, no tak, jasne, oczywiście, spokojnie. To jest dla mnie normalka, nie, nie przejmujcie się w ogóle, no naprawdę, no nie. Jezus, czemu mnie to spotyka zawsze? Ja chcę Blaze Roda, ja chcę Blaze Roda, ja chcę Blaze Roda, ja chcę Blaze Roda i chcę zabić tego ghasta, bo go nienawidzę, bo go nienawidzę i zgiń, szmato, i dobrze ci tak i jest dobrze. I czemu te ghasty kurna latają nad lawą, zabiję zaraz jakiegoś kurna jego mać. Zaraz spalę tą całą twierdzę, puszczę ją z dymem i nie wiem co jeszcze i co na dodatek jeszcze. Muszę chyba wrócić się do zwykłego świata. Wiecie co? Chyba nie ma sensu szukania tego Blaze Roda na... przy nagrywaniu odcinka. Bo wiecie chyba ile by to mogło trwać. No popatrzcie. Tyle już zabiłem Blaze'ów. I ostatni oczywiście puścił tego Blaze Roda, ale oczywiście musiał kurde to zrobić przy lawie, nie? No tak, bo jak żeby inaczej i tak dalej. Ech. O, tutaj jest jakiś Blaze. Jest, jest, jest. Tylko muszę teraz jakoś tam wejść. A to pewnie będzie ciężkie, jak wiecie.
Oho. I tutaj pójdziemy taką drogą, żeby tylko mnie nie zepchnął ten Blaziuś. Rozwalimy tutaj trochę tej twierdzy. Oho. I jest dobrze. I padniecie. I kurwa chuje. O, tutaj spawner jest. Jest Blaze Rod. Ludzie. Dobrze. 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 Chodźcie. Więcej rodów. O fuck, ale mniej ghastów. Ja pierdykam, ja pierdolę, ja, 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 jebie. Fuck. This shit. Fuck this. O może tutaj jest jakieś wejście do jaskini? Uuu, ale ciekawe to jest, powiem wam, bardzo ciekawe. No, bardzo ciekawe. Ładnie to wygląda. No dobrze, ale <laughs> Boże święty, czemu mnie? Czemu te ghasty mnie tak lubią? Czemu mnie one tak nienawidzą? Nie no. O Boże święty. No patrzcie, no jeszcze nie trafię w tego, że ja pierdykam. O, o, czyżby się sam zabił? Nie. To by było za... On jest za mądry chyba. Fuck! Ale dostał mała armia. I teraz dostanie drugi raz, mam nadzieję. No giń! No giń! Ha, zginął? Nie! Fuck! No czemu nie giniesz? Czemu? No! Nareszcie, kurde. I giń! Giń! Gaście przebrzydły, giń! No i ja już mam bardzo mało arrowów, proszę. Zgiń! No. I ty, Blaze, też pewnie chcesz zginąć. Tak więc ja ci to załatwię, wiesz? I tak nad lawą jesteś, to jebie mnie to. O nie, jest Blaze. Jest Blaze Rod. Muszę ją wziąć. Jest. Mam ją. I jest dobrze. I ja pierdykam i w mordę jeża. I muszę wziąć tutaj netherracka dosyć dużo. Żeby w ogóle egzystować w piekle, żeby w ogóle stąd jakoś uciec potem. Muszę... Nie, nie zniszczę tego spawnera, bo Blaze Rody mi się przydadzą. Ale wiecie, nie mogę też tam za długo zostawać, bo te Blaze'y się będą respić i w końcu padnę. Wezmę może jeszcze jednego Blaze Roda. I to starczy jak na razie. Teraz potrzebna mi będzie tylko perła Endermana. No, do widzenia się z państwem. Przepraszam cię. No, przepraszam. No. Ech. Dobrze. A więc teraz muszę zrobić netherracka. Boże, jakbym teraz padł, to ja pierdykam. To by była masakra, to by było nieszczęście, to by była żałoba na moim kanale mie y, miesięczna chyba. Normalnie kanał cały na czarno. I tak dalej. Dobra. Tak jak w T V P jeden. Dobra. Teraz trzeba przejść nad tym. Oho. I tutaj Blaziusie się moje będą spawnować. Chodźcie do mnie, malusie.
Nie ma ich? Muszą być. Halo? O, jest! Chodź, a nie, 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 tam dalej, nie, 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 nie. No, padaj tu, padaj tu, dobrze. No. I tak ma być. I czekam na drugiego. A potem się wracam tam, bo tam jest mój portalik. I zakończę ten odcinek raczej. O tak! O, trzy Blaze Rody już mam. O Boże, spierdykaj ode mnie! Odczepisz się wreszcie ode mnie? Mam nadzieję, że się kiedyś odczepi. Bo jak jestem za tym, to mnie nie ten. Śmieszne. O kurczę, Blaze i to dwa, i to ja pierdykam, i to kurwa jego mać. O Boże święty, muszę zwiewać. Nie, nie muszę. Mam posmysła. Chodźcie, chodźcie się bić. Kurczę, ty, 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 o ja pierdykam. No chodź, bijcie się, bijcie się. O fuck, nie, muszę stąd spierdykać, bo jeszcze padnę, wiecie. Albo nie? Ale te blazy mnie dorwą normalnie, o Boże. Nie, dobra, ja muszę stąd spierdykać na razie. Trzy blaze rody jednak mi wystarczą, pierdykam. Nie chcę zginąć już więcej razy. Dobra. I teraz na górę. Pigmenie, proszę, zostaw mnie. Nie chcę się z tobą bawić. Tylko z tym Blaze'em mogę się trochę pobawić. Tylko jak mam tam wejść na górę? Żeby on mi do lawy nie wpadł znowu. E, kochanie. Blaze'usiu mój. Giń, proszę. Fuck, no i nie zginął, patrzcie jaki cwany. Chodź tu. Ha, padł. Ale teraz zobaczymy, czy coś w ogóle zostawił. Tak, Blaze Rod. I patrzcie, jak na złość. A teraz kurwa lecą cały czas te Blaze Rody. No jasne, spoko. Ja mam, wiecie, naprawdę szczęście, ja już się przyzwyczaiłem do tego. Także nie martwcie się o mnie w ogóle. Prawda, Pigmenku? Tak, on wam przyznaje prawdę i rację i tak dalej i wiecie, o co chodzi mi. Dobrze, tak więc ja tutaj yy, niedługo będę kończyć ten odcinek, tylko wydostanę się z tego piekielnego piekła. Tak, piekielnego piekła, yy, tak to będziemy nazywać. O Boże. Nie wrócę tu prędko. Na pewno nie. O Boże, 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 precz mi z tym gównem! Nie, nie będziesz tego robić, nie będziesz. Ha, i przestał. Bo wie. Bo wie, że to się może źle dla niego skończyć. O fuck! A może nie wie? Ale zaraz się dowie. Kurczę, ja zabiję już tyle ghastów, ale dalej tutaj są.
A mogliby te smoki dodać do Netheru. Fajnie by to było moim zdaniem, bo kiedyś Notch mówił, że pracował właśnie nad smokiem, żeby dodać go do Netheru. Czy chyba by był jakiś bossem wtedy? A nie wiem. Bossik zawsze by się przydał w Netherze. Ale teraz jest smok oczywiście Ender Dragon, prawda? A właśnie może on myślał o Ender Dragonie, że chce go dodać do piekła. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien. No dobrze, w takim razie ja się wracam i idę do domku i w domku zakończę ten jakże to przyjemny i pewnie długi, jak ja pierdykam, odcinek. Hmm, gdzie by tu iść? Chyba to w tą stronę było, jakby coś to mnie wiecie. Pokierujcie dobrze. O tak. Szkoda, że e, to nie jest livestream, tak jak już mówiłem, bo bym się mógł was pytać na żywo, ale livestreamy jak już kiedyś będę robił, to najwyżej z Lola. O Boże. A nie z Minecrafta. Bo z Minecrafta to w sumie nie ma sensu. To właśnie dobry materiał na takiego let's playa, a nie na ten. Właśnie, jak dla mnie zagrajmy wy, to wcale nie jest to, że trzeba przechodzić grę. Zagrajmy to po prostu, że gramy, no Jezu. A to, że ktoś sobie tak mówił, że to znaczy, że trzeba przechodzić od razu grę, to wiecie, to... Pff, o Jezu. Może kiedyś też zrobię taką serię właśnie, że będziemy po prostu... E, będę ja po prostu gadał o jakichś tam e, sprawach. No na przykład o jakichś tam ciekawych rzeczach, U F O i tak dalej. No dużo mam do powiedzenia w sumie. Ale to nie w takich odcinkach, wiecie, let's play, bo tutaj macie się dobrze bawić przy tym let's playu, tak samo jak ja zresztą. No i tak, i teraz chciałem wam pokazać, poczekajcie, tutaj tego grzyba zostawię, że tego z Blaze Roda. Można zrobić taki Blaze Powder i to, i o, i perłę Endermana, i mamy oko Endermana. I możemy już szukać twierdzy. No i w sumie tam iść na tego bossa i zakończyć grę. O, ale to jeszcze pewnie parę odcinków przed nami, albo więcej, nie wiem. No, pierwszy raz to będę robił. No w takim razie ja się z wami żegnam. O, jak widzimy tutaj lampy też sobie powstawiałem takie. Fajne. No tak. W takim razie ja się z wami żegnam. W następnym odcinku albo urządzę polowanie na Endermana, albo już będę miał to oko i wiecie, pójdziemy szukać twierdzy. No i tak. I albo Enchantment Table sobie zrobimy, ale to na to trzeba jeden diament, no tak. O, właśnie, może tego jednego diamenta poszukamy. To jeszcze się zobaczy. W takim razie ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się wam podobał odcinek. Trzymajcie się. Na razie. Para! Tcha.